O, dobra, widzę. Witam, witam Ciebie, Krzysztofie. Oglądałem 2 dni temu, chyba 2 dni temu program, gdzie mówiłeś właśnie o tym, żeby dobrze byłoby kupić akcje PGNiG, no właśnie, ciężko mi się wysławiać, państwowej, jak to się nazywa?
Polskie Górnictwo Naftowe.
<laughs> PGNiG. Przepraszam Państwa, ja mam od dziecka problemy z wysławianiem się, także
Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. No.
o, właśnie. Więc w związku z tym uważam, że to jest bardzo dobra rzecz, tym bardziej, że jest jakaś szansa na to, żebyśmy uchronili sprzedaż a tym samym podporządkowanie grupie Orlenu, czyli tak naprawdę obcemu kapitałowi. Więc bardzo proszę, powiedz mi, a więc i innym ludziom, jak to zrobić najlepiej, gdzie najtaniej, gdzie najmniejsze koszty i jak najkorzystniej byłoby dla państwa polskiego zrobić wykup tych obligacji.
Szanowni Państwo, dzisiaj w tej chwili, jak udzielamy tego wywiadu, jest za 15 czternasta i dzisiaj środa 21 to jest ostatni dzień, w którym jeszcze możemy wykupić akcję i ewentualnie zarejestrować się na nadzwyczajne walne zgromadzenie akcjonariuszy, które odbędzie się 10 października. Dzisiaj jest ostatecznie ostatni dzień. Co innego jest dla tych akcjonariuszy, którzy mają założone konto akcji i oni mają prawa do akcji już w dniu dzisiejszym i te osoby mogą jeszcze, mają 2 dni czasu, ażeby się zarejestrować. Co to znaczy zarejestrować? Że z dniem 24, a 24 jest sobota, to trzeba to zrobić z dniem 23. Zamyka się listę rejestracji akcjonariuszy na nadzwyczajne walne zgromadzenie. Kto to zrobi po tym terminie, nie będzie dopuszczony do uczestnictwa i wykorzystania prawa do głosu podczas głosowania nad uchwałą dotyczącą fuzji PKN Orlen z PGNiG. Więc dzisiaj po tym programie jeszcze, jak gdyby ktoś chciał z tego skorzystać, no to musiałby szybko udać się do biura maklerskiego, które są otwarte. Ja w tej chwili to zależy od miejscowości. Nie wiem, do której są te biura maklerskie, ale taka jest sytuacja. Troszkę późno na ten temat rozmawiamy, no ale ja też rozumiem, lepiej późno niż wcale, bo nawet jak dzisiaj, panie redaktorze, czy tam Artur, masz swoich odbiorców, to też jest ważne, żeby przekazać tą krótką informację na temat tego zagrożenia i też ma wywiad na twoim kanale, też ma swój sens, więc pytaj w imieniu potencjalnych słuchaczy twoich, co mam jeszcze oprócz tego, co powiedziałem w tym pierwszym i drugim wywiadzie z Pawłem Świderskim do przekazania.
Jeżeli ktoś będzie oglądał to z małej miejscowości, czyli tam nie będzie niestety biura maklerskiego, albo będzie wcześniej zamknięte, w jaki sposób jeszcze może przysłużyć się sprawie?
Można to skorzystać poprzez internet. Poprzez internet też, tylko to musi być ktoś, kto jakby to wszystko wie, jak poszukać, bo ja tu całej instrukcji nie dam, ale zawsze ktoś, kto nie ma tych umiejętności komunikowania się poprzez internet, może skorzystać czy to ze swojego syna, czy córki, czy przyjaciela, żeby mu w tym pomogły. Proszę Państwa, ważne jest to, bo jakby chcę powiedzieć, ja już tę akcję mam, już zgłosiłem dyspozycję do uczestnictwa w tym nadzwyczajnym zgromadzeniu akcjonariuszy i to mnie uprawomocnia, jeśli ja będę na tym nadzwyczajnym walnym i zagłosuję przeciwko uchwale, czyli przeciwko połączeniu PGNiG z Orlenem, to wtedy i zaprotokołuję i zażądam zaprotokołowania mojego sprzeciwu do protokołu, który musi odnotować przewodniczący Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia Akcjonariuszy, to to upoważnia mnie, a ja działam w imieniu wszystkich Polaków, do zaskarżenia tej decyzji w sądzie. Czyli od tego momentu mamy 30 dni czasu do przygotowania pozwu i tam będziemy argumentować, dlaczego ta fuzja jest tak szkodliwa i zobaczymy, jak sąd przyjmie te nasze argumenty.
Czyli krótko, jeżeli dzisiaj ktoś nie zdąży, niestety nie zdąży, to będzie się mógł skontaktować z tobą, czy ewentualnie z twoim Z twoim...
Nie, jeśli ktoś nie zdąży dzisiaj, no to już koniec.
Tak.
To on nie będzie uczestniczył, jego głos się nie będzie.
Jasne, rozumiem, ale później...
Ale ci, co mają już akcje, na przykład mogę w tej chwili apelować do wszystkich pracowników PGNiG, tak? Bo ci wszyscy pracownicy, im zostało z litery prawa przyznane jakieś tam akcje przy prywatyzacji, może część jeszcze ma i te osoby, mając otwarte konto, oni w dniu dzisiejszym jeszcze już mają prawa do głosu.
O.
Teraz wyciszę to jest.
To nic.
Ja mam telefon za telefonem, nie?
No, nie dziwota, przecież to jest bardzo ważne sprawy są.
Nie, no ale mnie to cieszy. Generalnie mnie to cieszy, że tak jest. Dobrze, więc każdy pracownik, apeluję do każdego pracownika, pomimo że wiem, że zostały wynegocjowane przez związki zawodowe z zarządem i z zarządem PGNiG i PKN Orlen warunki fuzji, tam jest gwarancja pracy na kilka lat, tam jest gwarancja zachowania warunków płacy i pracy, tam jest też jakby jednorazowa premia, jeśli będziesz za tym połączeniem. W ten sposób kupują sobie głosy potencjalnych akcjonariuszy, bo największą siłę stanowią akcjonariat PGNiG, bo ci pracownicy najlepiej wiedzą, jak silna jest ta firma, silna w dniu dzisiejszym, ale bardzo, bardzo silna za kilka lat, z tego względu, że ona ma super kompetencje. PGNiG to jest firma o największych perspektywach generowania zysków w przyszłości, dlatego ona jest takim łakomym kąskiem do kapitałów zagranicznych, żeby ją przejąć. No tłumaczyłem to już w poprzednich wywiadach. Tak jednym słowem mogę powiedzieć, że ponieważ wchodzą nowe technologie, technologie, które pozwalają wydobywać efektywnie, czyli z zyskiem, z dużym zyskiem, wszystkie surowce mineralne, jak i zasoby naturalne, pierwiastki ziem rzadkich, zasoby energetyczne, zasoby miedzi, złota, srebra, uranu, kobaltu, wolframu, niklu, paladynu i tak dalej, z dużych głębokości, co do dzisiejszego dnia się nie robi, ale są dopracowane technologie już na ostatnim etapie i one za kilka lat będą mogły być wykorzystane do eksploatacji tych zasobów. Dlatego ta spółka jest taka ważna, bo ona otrzymała już od państwa polskiego, a czytaj inaczej od głównego geologa kraju, koncesje, setki koncesji na
Wydobycie.
Na wydobycie. I dlatego przejmując PGNiG, PKN Orlen, ten, który zarządzany jest w większości kapitałem zagranicznym, przejmuje te wszystkie prawa, które ma PGNiG, czyli wszystkie prawa dotyczące tych koncesji. Więc to jest jakby w dużej części przejęcie kontroli nad większością naszych zasobów naturalnych. I dlatego to jest tak ważne, że w ten sposób w majestacie prawa dokonuje się kradzieży stulecia, jeśli chodzi o polski majątek. Bo to, co się działo przez te 30 lat, że okradli nas tanio wykupując te 8 tysięcy przedsiębiorstw byłych państwowych, że przejmując za bezcen całą sieć banków polskich, przejmując za bezcen kanały dystrybucji i tak dalej, to wszystko jest nic w porównaniu z tym przejęciem PGNiG, bo PGNiG ma niezwykle unikalne kompetencje do przyszłego wydobywania tych zasobów, które tkwią na dużych głębokościach. Więc to jest dlatego takie ważne. I teraz ten mój apel, proszę Państwa, czy ja będę na walnym zgromadzeniu sam, czy jeszcze się by zgłosiło 100 innych takich akcjonariuszy, nawet którzy by przyszli po jednej akcji i każdy by zgłosił sprzeciw, to siła naszego głosu jest minimalna. To my będziemy reprezentować około 1/100 czy 1/1000 głosu, ale ważne jest to, że jak przyjdzie na te walne tylko Krzysztof Tytko, to ma inny oddźwięk, jak przyjdzie na te walne 100 obywateli z każdego regionu Polski, który też złoży sprzeciw. To ma taki wymiar bardziej spektakularny, bo my potem nadzwyczajnym walnym chcemy zrobić wywiad i pokazać, że społeczeństwo się budzi, społeczeństwo nie wyraża zgody na to i my zrobimy wszystko, żeby później wynająć renomowaną kancelarię. Już mamy taką na oku, żeśmy złożyli zapytania ofertowe, czekam na ofertę i że będziemy tą decyzję zaskarżać i uważam, że mamy bardzo silne argumenty, żeby sąd pozytywnie przychylił się do tego pozwu i unieważnił tą uchwałę, która niewątpliwie zapadnie. Ta uchwała zapadnie, bo tam trzeba ponad 75% głosu, a sam Skarb Państwa ma 72 i czyli to wystarczy tam parę jeszcze procent tych pozostałych akcjonariuszy, a oni z reguły to są ci akcjonariusze, którzy reprezentują obcy kapitał. Także niechybnie dojdzie do tego haniebnego,
Czynu.
do tej haniebnej połączenia, ale my musimy pokazać, że my do samego końca walczymy i nawet gdyby ta decyzja została podtrzymana przez sąd, to my uważamy, że to, co się stało, to zostało dokonane bez zgody właściciela, jakim jest suweren, czyli będziemy się odwoływać do tego, że taka sprawa, jak pozbycie się takiej najlepszej pod względem gospodarczym spółki polskiej bez konsultacji, bez referendum, jest naruszeniem, rażącym naruszeniem prawa i my tak czy owak będziemy w przyszłości dążyć do jego unieważnienia. Ale dopiero może nastąpić to wtedy, jeśli rzeczywiście większość narodu polskiego zostanie uświadomiona, że zostaje tak w sposób perfidny, bezczelny, cyniczny, bezkarny okradana. Ja powiem więcej, proszę Państwa. W momencie, kiedy rażąca niesprawiedliwość, oszustwa, bezkarna kradzież, indoktrynowanie społeczeństwa staje się prawem, a u nas tak zaczyna być, że to się zaczyna wszystko być prawem, to opór jest obowiązkiem każdego obywatela Rzeczypospolitej. I dlatego też z taką determinacją w imieniu całego narodu polskiego walczymy. A właściwie może nie w imieniu całego narodu, bo naród nasz, struktura jego to są Żydzi, to są Amerykanie, to są Niemcy, to są Ukraińcy, to są Rosjanie. My głównie walczymy o narodowość, o ta część narodu polskiego, która jest pochodzenia słowiańskiego, jako rodowici, mieszkańcy tej ziemi, bo reszta to wszystko jest napływowe i oni w dużej części nie mają uprawnień do tego, ażeby korzystać z tych naszych dobrodziejstw, a wszystko wskazuje na to, że większość, zdecydowana większość narodu polskiego, bo my przecież stanowimy ponad 90% struktury etnicznej narodu Polski, zostanie pominięta, a te etniczne narodowości mniejszościowe przejmą nad nami kontrolę, co oznacza, że w Polsce rozpoczyna się typowy apartheid, czyli mniejszość rządzi zdecydowaną większością, do czego nie możemy dopuścić.
Jasne. Nie przedłużam, bo w takim razie ja po prostu lecę spróbować kupić trochę tych akcji, to jest raz. A jutro będę starał się przed instytucją PGNiG, no właśnie, proszę wybaczyć, że nie umiem się wysłowić.
Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo.
Tak jest. I będę jakieś ulotki rozdawał, możliwe, że uda mi się kogoś świadomego z tych pracowników Żeby jeszcze doświadomić, żeby po prostu oni też wzięli udział w tym walnym zebraniu, tak osobiście. Znaczy oczywiście nie wprost osobiście, bo nie wpuszczą tam po tysiąca ludzi, ale
Ale Artur, byłoby, ponieważ też jesteś w jakimś stopniu, reprezentujesz media społecznościowe i byłoby dobrze, żeby taka osoba też kupiła te akcje. Pójdziesz do biura maklerskiego, oni ci wszystko wytłumaczą, nawet jak kupisz jedną akcję, to jest też ważne, bo później będziesz miał większe prawo do uczestnictwa w tym całym procesie i rozpowszechniania tej naszej koncepcji.
uczestnictwa. Jasne. Dobra, Krzysztof, jest, wybacz mi, przerwiemy, bo to naprawdę jeszcze
Tak jest, masz rację. To jest najważniejsze, żebyś poszedł do biura.
lecę kupić.
No, dobrze.
Nawet, no. Pozdrawiam wszystkich Państwa, pozdrawiam Cię.
Jedną akcję wystarczy.
Tak?
Tylko cię informuję, że musisz mieć, żeby założyć konto, musisz mieć 36 zł, żeby założyć konto i później dać dyspozycję też, czyli musisz sobie minimum stówkę wziąć, nie?
No jasne, oczywiście.
No, okej. No to do usłyszenia, Artur.
Pozdrawiam.
No, cześć.
No cześć.
Dziękuję, cześć.
Cześć.